Czas na trzeci odcinek z kariery Hellas Veroną. Ja jestem SkyDoom, jakby ktoś był nowy, to ja, dokładnie. W końcu poszedłem do fryzjera, w końcu nie wyglądam jak totalny menel, tylko trochę. No i dzisiaj no zagramy karierę, to jest oczywiste. Ostatnio zostawiliście tyle lajków, więc bardzo wam dziękuję, mam nadzieję, że to pobijecie. Tu macie 5 ostatnich osób, które zasubskrybowały kanał. Jeżeli chcesz tu być i chcesz być giga szefem, no to zostaw suba. No i tutaj jeszcze macie najlepszy komentarz z poprzedniego odcinka. No. A jeszcze jedno, zawodnikiem odcinka został albo Di Carmine, albo Barak. Pamiętam, że było porówno między tymi zawodnikami, więc tutaj go macie, ale ja nie wiem, kto tu jest. Oczywiście głosujcie na zawodnika odcinka dalej, a ja już nie przedłużam, zacznijmy. A jeżeli chcesz zgarnąć taki fotel za darmo, to wystarczy, że weźmiesz udział w konkursie, gdzie musisz pokazać swoje umiejętności piłkarskie, pokazać jakąś sztuczkę z piłką lub trik. I wtedy taki fotel może trafić do ciebie. Więcej informacji w opisie. No jak widzicie jest świąteczny sweter. Musiał być oczywiście, coraz bliżej święta. Jak będzie 2000 lajków, to kupuję nowy sweter. Mocna, co mocna? Mocna, co mocno? Mocny argument, żeby zostawić lajka. Mamy tutaj Hellas Veronę na 10. miejscu, więc idzie mi całkiem nieźle, ale przejdźmy do tego, z kim ogólnie zagramy. No i zagramy z Sassuolo, Romą, no i z Genoą. No i jeszcze będziemy mieli mecze oczywiście symulacyjne u siebie z Interem, z Cagliari i z Lazio. Większość osób pisało właśnie w komentarzach, żebym grał na legendarnym, więc dzisiaj tak będzie właśnie, gramy na legendarnym, ja tylko to zmienię. O, mamy. I muszę jedną rzecz powiedzieć, zawiedliście mnie trochę, niestety, bo mało pisaliście pomysłów na transfery, nie wiem czemu. Pod tym odcinkiem piszcie pomysły na transfery, bo to jest ostatnia szansa na to. Dobra, i nie będę przedłużał, przejdźmy po prostu do meczu symulacyjnego z Lazio. Lazio jest aktualne piąte. Ostatnio to w ogóle zauważyłem, że tutaj piszę. No, wiadomo, no jesteśmy w roli <laughs> przegrańców. O nie, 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 wygląda to bardzo źle, ale broni Silvestri. Świetnie. No nie, kurde, na razie tak nas wcisnął. Tak dużo zawodników mają w obronie, że to jest szok. No i znowu jest akcja i znowu dziura w obronie, no i strzela tym razem Luis Alberto. O Boże, no znowu, co to? Kto gra z tą piętnastką? Cetin. <laughs> Jezus Maria. No i póki co tak to wszystko się prezentuje. My więcej posiadania piłki, ale co z tego? Co z tego, jak przegrywamy 3-0? O, jest szansa, błagam. Jedną honorową. Mamy Di Carmine. Di Carmine znowu świetnie wchodzi w odcinek.
O nie, nie, nie i... O kurde, co tu się wydarzyło? To wyglądało, jakby od ściany się odbiło. Może to był słupek? Nie wiem. O, znowu? Jest bramka! Wracałem, Benassi! Benassi, Jezus Maria, jak blisko jest. Panowie. Nie! Dobrze, Silvestri. Nie, już nie mamy szans, żeby wyrównać. No nie, czemu te symulacje ciągle tak wyglądają? Że przegrywamy tą jedną bramką. No druga połowa o wiele lepsza. Najlepszy na boisku, no, Di Carmine i Benassi u nas. I co ciekawe, w ogóle nie wiedziałem, że taka opcja może być w FIFA. Salcedo, który jest wypożyczony, poprosił nas o to, czy go nie wykupimy, bo mu się dobrze tutaj gra. Mniej więcej coś takiego. I właśnie się zastanawiam, czy go nie wykupić. 19 lat, 67 overalla to nie tak mało jak na nasz zespół. Napiszcie w komentarzach. Dobra, a teraz będziemy mieli grane spotkanie z Sassuolo. A Fafili mało gra. Dobra, i robię bardzo eksperymentalny skład na Sassuolo, ale chcę wypróbować sobie kilku zawodników. Jak sami widzicie, no są praktycznie wszędzie zmiany. O, nie spojrzałem, na którym miejscu jest Sassuolo, ale kwas. No dobra, co mnie to obchodzi w sumie. Dobra, pamiętajmy, poziom legendarny, więc może być ciężko. Tym bardziej, że gram takim składem, a nie innym. No. Górą, ale pięknie do Di Carmine, Di Carmine, Di Carmine i mamy bramkę. No co to jest za napastnik? Co to jest za napastnik? No naprawdę duet Stępiński, Di Carmine to są tacy cudowni gracze. O moj brachu. Dobra, ale zawsze ten bot po tej straconej bramce to jest napruty i atakuje strasznie mocno. Atakujcie go ci pomocnicy środkowi, no. Ja pier... Dobrze, Silvestri, ale no, ja nie wiem, ci pomocnicy stali i nic. Kurde, w tej drużynie strasznie brakuje takiego środkowego pomocnika, który po prostu jest zwinny. Nie musi umieć dużo. O ja pier... Dobrze, Silvestri. Nie! Ja tak bardzo chcę stracić bramkę, czy o co mi chodzi? Dobrze, Silvestri, no ale jak nie zacznę grać, to źle dla mnie się skończy. O Jezu. Dobrze, co robi Silvestri? O nie, jak to przeszło, jak to przeszło. No i musiała ta bramka paść, no musiała. O Jezu, nie na raz. Dobrze, Silvestri, Boże. Dobrze, Silvestri. No akurat taka bramka pada. No zasługują, zasługują. No nie mogę powiedzieć, że nie. No ja miałem jedną akcję.
O! O! Laribi! Laribi! Ale to śmiesznie wygląda. Dwa strzały, dwie akcje i ja mam dwie bramki. Jak totalny frajer. Laribi, można powiedzieć, że u mnie debiut. Ogólnie to chyba grał wcześniej w Hellas Veronie, ale strzela bramkę, no dobrze się pokazuje, najlepiej z pomocy. No i bardzo dobrze. Di Carmine chyba z asystą? Nie, 24 to nie Di Carmine. Kto to 24? A, Benassi! To z ławki wszedł i od razu asystował. Świetnie. Ale to kolejny dobry gracz, który jest wypożyczony. Ech. Kurde, ale mu wjechał w nogi. I Cetin wszedł z ławki za Piątkowskiego i karnego wypracował. Dobra, tutaj od razu strzelają, więc trzeba uważać. Kurde, ale mnie zbejtował. Dokładnie tak, koniec tego spotkania. No myślę, że Sassuolo zasłużyło na wygraną, ale jest ten niesmak. No mógł być remis, ten karny niepotrzebny, no Cetin. Ech, ale jak to wygląda, Boże. Dobra, kolejny mecz będzie lepszy, bo będę grał optymalnym składem, a nie takim randomowym. Dobra, tego Ankracha przeniosę do pierwszego zespołu. Nie wiem, czy go użyję, ale zobaczymy. Jezu, co mi się tak odbija? Będę żigą. Ale muszę jedną rzecz zrobić. Dobra, patrzcie, jak teraz wygląda. Ale szef. Rzeczy ważne zrobione, teraz przechodzimy do mniej ważnych, czyli do jakiegoś spotkania. Z Cagliari chyba. Coś takiego. Zobaczmy drużynę tygodnia, bo w sumie Silvestri ma szansę. Jest! Mamy w końcu! Marco Silvestri w drużynie tygodnia, więc mamy zawodnika w drużynie tygodnia i jeszcze mamy jednego, chyba Baraka, jeżeli dobrze pamiętam, ale to z pierwszego odcinka. To tutaj macie ładną planszę. Teraz będziemy mieli... A bo chuj. Nieważne, zaraz się dowiecie. Dobra, jakieś tam zmiany w taktyce porobiłem, zrobiłem zmiany w składzie, no to chyba jest najlepsza jedenastka? Jedenastka, oprócz Emperora, ale on zagrał w poprzednim spotkaniu bardzo fajnie, więc dlatego też znowu gra. I to jest Brazylijczyk, nie Włoch? Myślałem, że to Włoch. Dobra, i mamy mecz z Cagliari, który, jak tam widziałem, jest na 17 miejscu, więc teoretycznie jesteśmy faworytami, ale te mecze symulacyjne za bardzo nie wychodzą, tym bardziej zmieniłem taktykę, więc może być totalna padaka. No, mam nadzieję, że będzie zażegnana i jest dziura w obronie, no jest dziura w obronie i Pawelotti strzela bramkę. O, błagam. No i po co te podanie? Znowu porażka tą jedną bramką. No coś jest nie tak w tym zespole, no coś jest nie tak, ale nie wiem co. To jest skupienie, nie wiem czemu mi tak wolno rośnie. Może ja za bardzo rotuję tym składem i dlatego tak średnio idzie. A to w ogóle zapomniałem, nie, zapomniałem. Zapomniałem o tej kadrze Rumunii. Ja teraz to już przypomniałem tak, że miałem to zaakceptować. Roma 12, co ciekawe, więc to miejsce, więc to mecz będzie wyrównanych drużyn i ja będę musiał je zagrać. Dobra, wychodzę chyba najlepszym możliwym składem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Lazowicz wróci do pierwszego składu i w sumie oprócz niego to wszystko wygląda tak samo. No i Di Carmine. No i zobaczymy, czy uda się wygrać z Romą. Czy uda się wygrać pierwsze spotkanie w tym odcinku, bo póki co no nie idzie mi to za bardzo.
O! Veloso spróbuj. Ale to była słaba decyzja jeszcze. O, jest szansa. Kurde, no ten Veloso. No kusi się na tą bramkę, kusi się na tą bramkę, ale no niestety. No, on kiedyś coś zrobi? O! O! Jezu, nie zdąży do tej piłki. Matko boska. O, Stępiński! Kurde, no co się dzieje? Kurde, no pierwsza akcja. O Boże. O Boże, i znowu przegrywamy. Nie czuję, żeby na tym legendarnym było jakoś tak ciężko, że ja nie jestem w stanie wygrać. No jestem w stanie, tylko no nie wychodzi mi.
Run that bitch up like a track meet. Run that bitch up like a track meet.
<laughs> Ale zabolało. Ale zabolało, że to nie wpadło. A to jest właśnie ten minus Di Carmine, że on umie się pokazać, a te wykończenie no nie ma zbyt dobrego. Jakby miał wykończenie jak, nie wiem, jak Dzeko, to byśmy wygrywali już. A Dzeko, druga akcja, druga bramka. Ja pier... Kurde, Veloso, znowu.
Ay, I do run that bitch up like a track meet.
O, Saucedo.
Run that bitch up like a track meet.
Boże. No ładnie wybiegł. A ta bramka to chyba jest niemożliwa w tym meczu. No ładnie. Skończyło się to spotkanie. Nie wiem, co mogę zmienić. <laughs> Nie mam pomysłu. Ale trzeba coś tu zmienić, bo my potrafimy posiadać piłkę, ale nic więcej. Nie umiemy wykończyć, nie umiemy po prostu nic. Veloso, man of the match u nas, nic dziwnego, ale patrzcie na to. Ja pier... Tak będzie wyglądać nasza nowa formacja z trzema napastnikami. Zobaczymy, jak tak będzie się grało. Będę musiał zmienić pozycję typu Zazzegini, Emperor, tam jeszcze Faraoni. No trochę zmian będzie trzeba zrobić. No i z Interem to wiadomo, nie będzie raczej ten przełomowy mecz. Zobaczymy po prostu, jak wyjdzie, symuluj mecz. No i to raczej też mecz do przegrania, chyba że się dziwię. Mam taką nadzieję. O! Mamy! Mamy! Di Carmine! Di Carmine! Świetnie się zaczyna. Jakbyśmy zaczęli od wygranej z Interem, z tą formacją. O mój Boże. Pressing, pressing, panowie. No. Co ten bramkarz robi? O, jest szansa na drugą bramkę. Nie trafił. Kto to był? Barak.
Kurde, pierwsza akcja i Perisi strzela bramkę. I, o Jezu! Dobra, cała moja konstrukcja się rozjechała. Ale dobra, zaraz wracam z kamerką. Po tej akcji robię zmiany. O Jezu, jaki farcik. Dobra, robię zmianę w pomocy. Veloso zejdzie. Ej, czemu druga bramka? Przecież to bramka. Co jest? O i znowu jedną bramką przegrywamy. Di Carmine najlepszy oczywiście. Jak ta druga bramka pada, to nie mam pojęcia. Przecież tam ta piłka skończyła się na bramkarzu. Dobra, i będzie teraz mecz Genoa. Jezus Maria. Proszę, wygrajmy. Dobra, to tak wygląda skład właśnie na Genoę. To jakie zmiany tutaj Lazowicz zagra pierwszy raz na tym środkowym napastniku, chociaż moim zdaniem jest to bardziej lewy skrzydłowy. Nie wiem, czemu tak to pokazuje. No, oferta prowadzenia kadry narodowej. Egipt. Dobra, to bierzemy może Egipt. A może teraz będzie? Jest, mamy tą Rumunię. Dobra, bierzemy Rumunię. Tam jeszcze Walia jest, ale bardziej mnie interesuje ta Rumunia, szczerze mówiąc. Di Carmine, czemu z główki? Czemu tego nie przyjął? Znaczy, no ja mogę chwilę poczekać, ale no <laughs> nie spodziewałem się. Ale naprawdę jest to irytujące, bo głupio mi na niego nie stawiać, bo świetnie się pokazuje do piłki, ale to jego wykończenie tych akcji. O Boże, potrzebuję takiego zawodnika, który wykończy i się ładnie pokaże. Jezu, czemu on nie zabrał tej piłki? No. Laribi! Kurde no. Mogę tam szukać podania, no mogłem. No, znowu Laribi, Laribi i tym razem musiał. Świetnie, Tunezyjczyk to jest? Chyba tak? Strzela bramkę, no i jego tempo to naprawdę jest taki atut. 80 tempa na SPO, znaczy SP teoretycznie, to naprawdę jest dużo daje, dużo daje, świetnie się pokazał. Nie wiem, kto z asystą, ale chyba Di Carmine. Dobrze, Emperor! Jezu, dzisiaj takie odkrycia. O Jezu, ale źle. Och, dobrze, dobrze. I Lazović? Ajajaj, Zapata. No co ty zrobiłeś tam, Meze? No Boże. No nie wiem, kurde, to Meze to tak odwalił. No, Silvestri też. Nie wiem, czemu on tak poszedł w prawą stronę.
No nie, no nie. No nie wytrzymię, nie wytrzymię. No świetnie podanie Lazowicz. Lazowicz! Lazowicz bramka, świetnie, ale nie wiem, kto tam taką długą piłkę dał, ale no zrobił całą akcję. Na szczęście Lazowicz wykorzystuje, no i na tym napadzie chyba bardziej się spisze. No no nie wytrzymię zaraz. I nikt go oczywiście nie pilnuje. No ta. I nie ma spalonego żadnego. No jak te dziury się tworzą? Co ja mogę zrobić? Ja pierdolę, że no nawet przegrałem. Chociaż nie różnicą jednej bramki. <laughs> Jak zajebiście. No nie, ta obrona. Patrzcie co ten... No i patrzcie znowu. Co robi ta obrona, no? Ja pierdolę. No jest tak no. Dobra, skończ chociaż co. Dziękuję. Nie wiem, ta obrona tak się ustawia. Rułek robił tyle akcji, tyle czyścił i ma ocenę 5,3. Ja nic tu nie rozumiem. Kurde, a z jednej strony nie chcę zmieniać tego poziomu trudności, bo ja wiem, że jestem w stanie na nim grać. Bo w Ultimate na przykład gram, jak gram sobie w Squad Battles, to gram właśnie na tym poziomie. No ale co z tego, jak ta obrona źle się ustawia? Nie wiem, napiszcie, co mogę zrobić inaczej, żeby to jakoś funkcjonowało. Aktualnie 16 miejsce, dzisiaj chyba nic nie wygraliśmy. Znaczy, wygraliśmy, to wiadomo, że nie wygraliśmy, ale nawet punktu nie zdobyliśmy. Całe szczęście, że w tej lidze są takie kluby jak Spezia, Crotone i Benevento. Raczej nie jesteśmy w stanie być w strefie spadkowej, chociaż no nie da się spaść w tym roku, bo nie ma Serie B, ale wiecie, o co chodzi. W następnym odcinku będzie okienko transferowe i nie wiem, może jednak środkowego obrońcę kupię. Piszcie propozycje, co trzeba zmienić, zostawiajcie lajka, jeżeli wam się film spodobał, subskrypcje, wpadajcie w linki w opisie. No i co, mój do SkyDoom, na razie, cześć i czołem. Po!
Gdyby to nie było takie śmieszne, no to może bym się w końcu na poważnie za to wziął. Ale flow, mówią, wow, sam sobie robię zawody, podnoszę poprzeczkę i skok jak na bank. Padnij granat, obraz w głowie się nie mieszczą.